Dzień dobry, na kolejnej lekcji. Dzisiaj powiemy sobie o krajobrazie tundry. Na ostatniej lekcji mówiliśmy o tajdze. Dzisiaj troszeczkę wędrujemy na północ do sąsiedniej strefy, czyli do tundry. I zaczniemy tradycyjnie już od klimatogramu. Zapiszcie punkt pierwszy. Klimatogram. I spójrzmy, co nam się tutaj będzie działo ciekawego. Przeanalizujmy, zobaczmy. Styczeń poniżej minus 20 stopni. Idziemy do najwyższej wartości. No zobaczmy, i wypada ona w lipcu, to jest około 13 stopni Celsjusza. To są, przypominam, temperatury średnie, a więc no, <clears throat> nie jest zbyt ciepło. Poza tym, znaczy nie jest zbyt ciepło, to może trochę źle powiedziałem, ponieważ jeżeli pojedziecie kiedykolwiek za koło podbiegunowe, bo mówimy dzisiaj o miejscach, które znajdują się za kołem podbiegunowym północnym, to nie ma problemu, żeby zdarzyło się, że temperatura będzie wynosiła latem 28 stopni Celsjusza w ciągu dnia. Jak najbardziej. Tyle, że ja Wam przypominam to już setny raz, że chodzi mi o temperaturę tutaj średnie. I teraz, gdy sobie zobaczymy, kiedy temperatura przekracza 0, czyli kiedy wchodzi na plus, to dzieje się to dopiero w maju, tak naprawdę pod koniec maja. Czyli to nam może pokazać, jak wyglądają pory roku, jak niektóre trwają długo, a jak niektóre trwają krótko. Wiadomo, zima, prawda? No i tutaj lato, wiosna, szybkie lato, już tak naprawdę wchodzimy potem w zimę. Dobrze, więc zapiszcie sobie już, tak jak to robiliście wcześniej, maksymalne i minimalne wartości. Ja <clears throat> cofam na klimatogram i możecie się pobawić w te wartości. Kto potrzebuje, to zatrzymuje, a ja idę dalej, żebyśmy sobie coś powiedzieli o klimacie. No to zapiszcie, że mamy do czynienia z krótkim i chłodnym latem. A widzę taki mały błąd, napisałem opady, no fajnie, że są. Ale jeśli chodzi o opady, to one są nieduże. Nieduże i podobnie jak u nas przypada maksimum tych opadów na miesiące letnie. Także tutaj zapiszcie sobie opady niewysokie. Zima długa i bardzo mroźna, co Wam pokazywałem wcześniej. I coś, co już gdzieś było, czyli silny wiatr. A silny wiatr pojawiał się nam już na stepie.
Pojawiał się na pustyni i będzie się pojawiał tutaj. Plus jeszcze dodatkowo tutaj jest zimny. Więc możecie sobie już w głowie budować krajobraz takiego miejsca, czyli jak on może wyglądać. Skoro jest silny i zimny wiatr, no to ten wiatr nie ma barier, czyli czegoś tam nie będzie. A jeszcze do tego ma niskie opady, to część już z Was na pewno wie. A ja Wam pokażę to miejsce, bo była to Workuta, która znajduje się, już Wam pokażę gdzie. Jesteśmy w Rosji. To jest takie miasto, które w ogóle, jeżeli sobie spojrzymy, to ono jest odcięte od świata. Nie ma do niego bezpośredniego dojazdu, nie ma takiej na przykład autostrady albo drogi szybkiego ruchu, albo drogi asfaltowej, która by mogła nas połączyć z jakimś innym miastem rosyjskim. Także tutaj generalnie albo drogą morską, albo drogą lotniczą. No chyba że ktoś ma odpowiednio przygotowany samochód, no bo to też jest bardzo ważne. Zresztą tutaj widzę jakąś drogę, ale nie wiem, czy będę na tą drogę mógł zejść. Zaraz zobaczymy, bo wam pokazał, jak taka droga wygląda. No, nie mogę. No bo samochód googlowski tam by nie dojechał. Dobra, to pokażę wam krajobraz. Czekajcie, tylko znajdę Workutę z powrotem. Dobra, jestem. Dajmy ludzika, zobaczymy, gdzieś go tu rzućmy i zobaczymy, jak my tutaj, co my tu mamy. No i mamy krajobraz tundry. Zobaczcie. Jeżeli ktoś z Was wcześniej przypomniał sobie, skąd silny wiatr i skąd brak, i do czego doprowadzają niskie opady, no to odpowiedź jest taka, że nie ma w krajobrazie drzew. Trochę zamotałem, ale generalnie chodziło mi o drzewa, że nie ma ich. A jeżeli są, to w takiej formie karłowatej, o czym będziemy mówić. Zobaczcie na drogę, prawda? Też nie ma drogi asfaltowej. Pytanie dlaczego? Mogłaby być, ale się jej nie buduje. Zresztą może jest tutaj jakiś asfalt, zobaczcie, ale generalnie jest tak, że tak jak w tajdze mamy do czynienia z wieczną zmarzliną, czyli tam pod glebą, pod ziemią znajduje się wieczna zmarzlina, która uniemożliwia wsiąkanie wody, przez to będą się tworzyły takie błota. Jak to będzie zamarzało, to będzie bardzo szybko niszczyło asfalt. No czekajcie, zobaczmy gdzieś jakieś inne miejsce tego miasta. Workuta słynęła z tego, że ma kopalnię węgla, które Eksportuje do innych części Rosji i świata. Tylko musi to robić szybko, bo woda potem na oceanie zamarza. Więc potem Workuta jest odcięta od świata. Mamy tutaj, zobaczmy, jak wygląda takie miasto. Wiem, że to miasto jest już teraz wyludnione, bo większość ludzi zwiała stąd, po prostu szukała przyszłości w jakimś lepszym miejscu. Jakbyśmy w Polsce trochę byli, nie? Bloki, znany nam widok. No dobra, to jeżeli ktoś chce się pobawić, to zachęcam. Możecie sobie powędrować po takich różnych miejscach. A ja wracam. Punkt drugi. Zasięg krajobrazu. Zapiszcie. I tutaj dokładnie tak samo jak z tajgą. Wyłącznie półkula północna. I to tylko i wyłącznie północne części kontynentów. Zapiszcie. Wyłącznie półkula północna, północna część Europy, Ameryki Północnej oraz Azji. Kto potrzebuje, to zatrzymuje, a ja jeszcze wracam na chwilę. Jeżeli ktoś by chciał pojechać do tundry, no to najbliżej nas polecam Finlandię, Norwegię, Szwecję, w te rejony. I co jest ważne, tutaj mamy 60 stopień, 60 stopień szerokości geograficznej północnej i mniej więcej tutaj, chociaż nie wiem, czy to widać, tutaj za tą 60 zaczyna się koło podbiegunowe. Zobaczcie, koło podbiegunowe. I za tym kołem podbiegunowym będą ciekawe zjawiska, o których Wam powiem później. Dobra. Idziemy dalej. Punkt trzeci, krajobraz. My już mniej więcej trochę widzieliśmy, więc nie dziwi nas to, że nie ma drzew. I tylko jeszcze przypomnę już setny raz, że krajobraz to jest to, co ja mogę zobaczyć w danym miejscu charakterystycznego. I to nie są opady i nie jest to temperatura. To idzie do klimatu. A tu mamy krajobraz. No i tundra wzięła swą nazwę od języka fińskiego, gdzie słowo tunturi znaczy łyse wzgórza. Łyse, ponieważ nie mamy drzew, roślinność jest skąpa. Są to dość trudne warunki, w związku z tym nie każdy sobie tutaj potrafi poradzić. Zapiszcie sobie, może Wam to pomoże łatwiej zapamiętać tundrę. No i przede wszystkim brak drzew, a jeżeli są, bo to nie jest tak, że w ogóle akurat to zdjęcie sugerowałoby nam, że w ogóle tutaj nie ma drzew, no ale pamiętajcie, że <clears throat> nie jestem w stanie Wam pokazać wszystkich zdjęć tundry. Tu akurat nie ma drzew, ale jeżeli są, to karłowate. Albo ich mniejsze wersje, na przykład mniejsza brzoza, mniejsza wierzba.
Rozległe bagna, czyli to, o czym mówiłem. Mamy do czynienia z wieczną zmarzliną, to samo co było w tajdze, i ta wieczna zmarzlina uniemożliwia wsiąkanie wody. Uniemożliwia wsiąkanie wody. To przez to tworzą się tereny podmokłe, tworzą się bagna. Także to jest niezbyt dobre, bo będzie powodowało to, że będzie dużo owadów, między innymi komarów i meszek. Mamy jeszcze płytkie jeziora. To też jest wszystko pozostałość po lądolodzie, bo tutaj też był lądolód. Jeżeli był w tajdze, to tutaj tym bardziej. I jest to jeszcze świeża sprawa, więc będzie mnóstwo tych jeziorek. Zresztą poczekajcie, może nam mi się tu uda Wam pokazać te jeziorka. Jeżeli się uda, to się uda. Jeśli nie, to się nie uda. No niestety, ale się mi to zacina cały czas. Kochaniutki, wyjdź mi stąd. O, dobra. I zobaczcie, że mamy o jakieś, prawda, tutaj gdzieś te jeziorka są tak rozsiane. No to jest po prostu dziedzictwo lądolodu, który był tutaj kilkanaście tysięcy lat temu. Dobra, przechodzimy do roślin i do zwierząt. Jeśli chodzi o rośliny, to skupimy się tylko i wyłącznie na kilku gatunkach, które są takie bardzo charakterystyczne. To przede wszystkim brzoza karłowata, o której już mówiłem. Możemy ją spotkać w Polsce. Bardzo często też się kupuje do swoich ogródków. I jest to jako roślina ozdobna. Mamy wierzbę arktyczną, która ma bardzo takie charakterystyczne te płożące się łodygi, takie poduszki tworzy. To jest bardzo ważna cecha, która pomaga jej przetrwać w takich trudnych warunkach. Będę o niej za chwilę mówił. Tutaj bliżej, wierzba arktyczna. Dobra. No coś takiego jak barzyna. My znamy barzyny, bo w Polsce je mamy. Te owoce są podobno jadalne, ale niezbyt smaczne, więc lepiej może jak nie znamy, to nie jeść, bo się jeszcze gdzieś otrujemy. Dobra, co jeszcze mamy? Mamy takie organizmy jak porosty. Nie wiem, czy się uczyliście, a jak nie, to będziecie się uczyć, że porost to jest nic innego jak grzyb i roślinka, które ze sobą współpracują. Roślinka pozyskuje cukier, bo prowadzi fotosyntezę, a grzybki dostarczają z podłoża sole mineralne. To jest trochę bardziej skomplikowane, ale tak w skrócie.
I przystosowanie roślin na przykładzie wierzby arktycznej. Ja już wcześniej mówiłem, że te łodygi się płożą, w związku z tym to jest pewna cecha przystosowawcza. Mamy tak, płytki system korzeniowy, wspomniane płożące się łodygi, tworzące takie poduchy i przyspieszony rozwój. Te łodygi, znaczy poduszki, forma poduszkowa pomaga przetrwać pod śniegiem i też pomaga przetrwać takie pomaga przetrwać wietrzną pogodę, która daje się we znaki roślinom. No i przyspieszony rozwój, to co mówiłem, że w maju dopiero gdzieś tam zima się kończy, w związku z tym rośliny mają bardzo krótki okres wegetacyjny, muszą to szybko zrobić, szybko muszą wypuścić pąki, liście, kwiaty, rozmnożyć się i przygotować na zimę. Zapiszcie, kto potrzebuje czasu, to zatrzymuję, a ja idę do zwierząt. Jeśli chodzi o zwierzątka, to mamy do czynienia z różnymi ssakami, bo tylko na tym się skupię. To tak, renifery, które pewnie znacie. Będziemy mówić o tym, jak one się przystosowały. Słynne piżmowoły, które słyną z tego, że są takie powolne i potrafią czasami stać w jednym miejscu kilka godzin, nie ruszając się zupełnie, ponieważ jeżeli mamy zimę i ograniczony dostęp do jedzenia, to musimy zrobić wszystko, żeby ograniczyć ubytek energii, straty energii. Czyli im mniej się ruszam, tym mniej energii tracę. A im mniej energii tracę, tym mniej muszę zjeść. Na takiej zasadzie. Latem oczywiście to się zmienia. No i tutaj mamy lisa polarnego, którego futro no nie przypadkiem robi się białe. Leminga, które gdzieś tam pod ziemią sobie żyją i próbują przetrwać te trudne dni. I mówiłem, że tu będą tylko ssaki, ale pojawił się też ptak, sowa śnieżna, jedyny taki ptak z rodziny sowatych, który ma takie piękne białe futro, pióra. Zapewne najsłynniejsza biała sowa to chyba Hedwiga Harry'ego Pottera. No i przystosowanie zwierząt do życia w tundrze, na przykładzie renifera. Jeżeli sobie przypomnicie, jak wygląda tundra, jakie tam są warunki klimatyczne, to może komuś się nasunie jakiś pomysł, co tam może mieć takiego renifer, co mu pomoże przetrwać. No, przede wszystkim ciało pokryte gęstym futrem, standardowo w takich warunkach. No a tutaj zobaczcie, włosy pokryte, nie włosy, nos pokryty włosami, no, stanowi niezłą barierę przed zimnem i szerokie, wklęsłe racice, to pomaga mu chodzić po śniegu i nie zapadać się. Działa trochę jak rakiety śnieżne.
I mówiłem Wam o kole podbiegunowym. I to koło podbiegunowe, które tutaj macie zaznaczone taką niebieską przerywaną linią. Za tym kołem podbiegunowym, a nawet już i w pobliżu tego koła podbiegunowego, mamy dwa takie ciekawe zjawiska, które zapewne znacie. Pierwszym z nich jest zorza polarna, która to jest niczym innym po prostu jak odpowiedzią naszej Ziemi, a dokładnie tej magnetosfery na wiatr słoneczny, bo kiedy na Słońcu mamy jakieś wybuchy, to ono wyrzuca w przestrzeń kosmiczną mnóstwo energii i ta energia w postaci różnych cząstek dociera do naszej Ziemi i kiedy spotyka się właśnie z jonosferą dokładnie, to tam ładuje się elektrycznie i zaczyna świecić na różnego rodzaju kolory. W zależności na jakiej wysokości jest i z czym tam oddziaływuje, to taki ma kolor. Gdzieś czytałem, że na zielono świeci chyba oddziaływanie z tlenem, ale to gdzieś tam można doczytać. Są różne kolory: czerwony, żółty, niebieski, białe, no bardzo różne. Sama zorza polarna trwa też bardzo różnie. Może to być 10 minut, a może to być cała noc. To wszystko zależy od tego, jak był silny wybuch, ile tych cząstek dotarło, no i gdzie znajdujemy się, na jakiej szerokości geograficznej. Im bliżej bieguna, tym lepiej. I odnośnie dni i nocy polarnych, bo jeszcze za kołem podbiegunowym mamy do czynienia z dniami i nocami polarnymi, to ja Wam pokażę na przykładzie takiego pana, który wybrał się właśnie w podróż na biegun północny albo w okolice bieguna północnego i nagrał taki ciekawy film. Ja pokażę fragmenty. Jak ktoś chce obejrzeć cały, to ja w opisie wrzucę. Tutaj on będzie zwracał uwagę na kilka rzeczy. Po pierwsze, na wszechobecne komary i muchy. Po drugie, na to, że właśnie jest dzień polarny, bo jest lato. O tym dniu polarnym jeszcze Wam za chwilę powiem. I zwróćcie Wam uwagę na krajobraz, czyli na tundrę. Oglądamy.
Jest 8 lipca, wieczór, godzina 20:13. Przekroczyliśmy granicę norweską. Znalazłem takie bezpłatne miejsce postojowe, no takie fajne tutaj z ławeczkami i z ubikacją. Wcześniej uciekliśmy z pewnego miejsca w Finlandii jeszcze ze względu na ilość komarów. No ale mój strój tutaj nie jest przypadkowy. Komarów może nawet jest i nie tak dużo. Są takie straszne muszki. Człowiek się czuje, jakby był po prostu w ulu. Ja tu postaram się pokazać, jak to wygląda.
No, nie wiem, czy widać, że tak ruszy. Słychać w ogóle taki odgłos, jakby deszcz padał. To są uderzenia tych muszek właśnie o namiot. Więc to, co nam tutaj do tej pory przyroda oszczędziła w postaci tych owadów, to teraz sobie w dwójnasób zabrała. Jestem cały oblepiony. No, widać, jak to na mnie siadają, takie różne potwory. No nic. Ta droga biegnie dokładnie na północ. O, wybiła północ. Słoneczko świeci sobie o północy na północy. W tamtą stronę mam jeszcze ze 400 km do Nordkapu. Porównamy sobie później wysokość słońca na samym Nordkapie. Stamtąd przyjechałem z Finlandii. Kończ, która będzie pierwszym naszym miejscem, w którym zetkniemy się z norweskim fiordem. Stanąłem tu, żeby zrobić miejsce zdjęcia roślinności. Jak widać, jest to już taka typowa tundra, skarlałe brzozy wysokości 2-3 metrów maksymalnie. Widać takie pokręcone całe, widocznie mają małe przyrosty roczne. No nic dziwnego tutaj. Śnieg topnieje podobno pod koniec maja. Wiosna jest w czerwcu, lipiec i sierpień to okres intensywnego lata. We wrześniu opadają liście, początek października to już śnieg i zima. Więc nic dziwnego, że te rośliny są takie, jakie są. Mijaliśmy tutaj wielokrotnie takie no, typowe pastwiska dla reniferów, po prostu trawa albo jakieś porosty.
No dobra, czyli ten pan nam pokazał, ile tam jest tych owadów, o których wam mówiłem, jak wygląda tundra i pokazał nam też pokazał nam, zapomniałem o czym, aha, jak wygląda dzień polarny. I o tym dniu polarnym chciałem wam powiedzieć słów kilka. Dzień polarny tutaj na półkuli północnej jest wtedy, kiedy na półkuli północnej generalnie jest lato. My będziemy się jeszcze o tym uczyć. I kiedy słońce, no bo dzień i noc polarna wynikają z ruchu obiegowego Ziemi i kiedy przychodzi na półkulę północną zima, to w tym miejscu zaczyna się noc polarna. Czyli przez pół roku, ale to mówię tylko o biegunie tym razem północnym, przez pół roku dokładnie w tym miejscu jest ciemno, słońce nie wschodzi powyżej horyzontu, a gdy potem słońce przechodzi na półkulę północną i zaczyna się tutaj lato, to mamy do czynienia z dniem polarnym i przez pół roku słońce tutaj nie chowa się pod horyzont. Jak to wygląda, to zobaczcie w ciągu doby wędrówka słońca. Zobaczmy, jak to wygląda.
No mniej więcej, czyli zobaczcie, że słońce nie weszło, nie schowało się pod horyzontem, było cały czas nad nim. No dobrze, i to wszystko na dziś. Do usłyszenia następnym razem.